Witam na konferencji prasowej przed meczem trzydziestej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy pomiędzy Piastem Gliwice a Wartą Poznań. Tradycyjnie jest z nami trener Piasta Gliwice pan Aleksandar Vuković. Bardzo proszę o zadawanie pytań.
Dzień dobry, Piotr Girczy z Polskiej Agencji Prasowej. Panie trenerze, sympatycznie i łatwiej się przygotowuje zespół do meczu po dwóch wygranych, zwłaszcza po wygranej chyba takiej, no, może niespodziewanej dla kibiców w Szczecinie.
Z pewnością poprawiliśmy sobie humory i też nastroje po tych dwóch meczach naturalnie. Natomiast też zdajemy sobie sprawę z powagi tych ostatnich meczów, które mamy przed sobą i, i myślę, że to powinno nas natchnąć do jeszcze takiej z większym przekonaniem pracy, żeby tą końcówkę sezonu rozegrać na, powiedzmy, na swoich zasadach, ale przede wszystkim być z tego zadowoleni i, i też dać trochę radości naszym, naszym kibicom, bo, bo tego nie było dużo w, w trakcie tego sezonu.
Warta wygrała ostatni mecz pięć dwa, trzy bramki, z w ogóle dwa mecze też wygrała po kolei, to znaczy, że należy się spodziewać mniej szachów, a bardziej takiej, nie wiem, gry otwartej o, o kolejne bramki jutro?
No to też warto odnotować, że nie tylko my wygraliśmy dwa mecze, ale też Warta i na pewno to też namawia do bardzo dużej mobilizacji, jeżeli chodzi o, o, o sam mecz z Wartą. Z Wartą, która jest drużyną cechującą się bardzo dobrą organizacją gry i e, to nie jest przypadek, że też bez większych problemów e, utrzymują się w lidze, chociaż nie wszyscy na to licz, liczą przed, przed sezonem. E, Także spodziewamy się meczu z dobrze zorganizowaną drużyną, która z poświęceniem gra w obronie i też umiejętnie, umiejętnie wykorzystuje swoje szanse i w zależności jak dużo też przeciwnik pozwala. A że w ostatnim meczu tego było sporo, że tak powiem, takich możliwości, żeby, żeby zaatakować przeciwnika, no to umiejętnie to wykorzystali, mając też w składzie bardzo dobrego napastnika Zrelaka, który też był skuteczny w tym ostatnim meczu. Także to są wszystko informacje bardzo przydatne i też mówiące o tym, jakie trudne spotkanie nas czeka. Nie przewiduję tutaj jakichś teraz meczów z dużą ilością bramek lub nie, bo po prostu zobaczymy, jak mecz się ułoży. Na pewno będzie to trudne spotkanie, tego jestem w stanie na sto procent stwierdzić.
Dwa mecze z Zagłębiem padły po autach Dziczka, gol teraz też, to on to wymyślił, pan to wymyślił, czy jakoś inaczej? Bo to jest taka broń rzadko stosowana, a jednak przydaje się.
No, można powiedzieć, że dla, Puszcza to wymyśliła dla nas wszystkich. Coraz więcej drużyn jakby korzysta z tego elementu, widząc, jakby widząc korzyści, które z tego też wynikają. No jakby paradoksalnie też no, no nie da się tego tak dużo, dużo ćwiczyć. Jakby bardziej chodzi o zajęcie dobrych pozycjach i właśnie ten dobry wyrzut z autu. Jakby wszyscy jesteśmy jakby przyzwyczajeni do tego, że ten rzut rożny jest już jakąś tam szansą, na którą kibice patrzą i, i oczekują, że może się coś dobrego dla ich drużyny wydarzyć. A tutaj mamy z podobnego miejsca jeszcze możliwość jeszcze dokładniej, bo, bo, bo ręką dograć piłkę, więc z tego korzystamy. Tym bardziej, że, że, że Patryk jest w stanie tą piłkę rzucić dokładnie i daleko. Także myślę, że to jest takie, powiedziałbym, podejście rozsądne i cieszę się, że przyniosło nam sporo dobrego w ostatnich meczach, ale wiem, że też będzie coraz trudniej, żeby tak było w następnych.
Ale to on się zgłosił do tego rzucania, czy, czy pan go wyznaczył?
Tak, Dziku się zgłasza do wszystkiego i tak on jest to typ, typem człowieka, że najlepiej i w bramce stanął i był w, w ataku, a tak się nie da, ale akurat aut ma prawo rzucić.
Dla kolegi Piotra pamiętam, że taki zawodnik jak Damian Zbozień już w barwach Piasta jeszcze grał, też padł taki gol właśnie po wyrzucie z autu, więc ta historia jest może troszeczkę dłuższa niż Puszcza Niepołomice. Natomiast panie trenerze, bo tak, Warta to jest taki zespół, jak pan wspomniał, który, no, który ma spaść przed sezonem, a potem się okazuje, że dość pewnie gra, chociaż no, trudno tam znaleźć piłkarza takiej z jakiejś topowej piłki, więc to się pana zdaniem bierze, nie wiem, z jakiejś pracy trenera, który jest chwalony, tego młodego, czy może po prostu ze specyfiki tego zespołu?
Przede wszystkim z pracy trenera, ale też z tego, że widocznie ta drużyna jest lepsza niż wszyscy ją uważają, jakby pod kątem tych umiejętności piłkarskich. Jest trochę to ta ocena taka niesprawiedliwa, kiedy nie ma tych nazwisk takich, powiedzmy, z pierwszych stron gazet, to od razu się też inaczej, inaczej na, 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 na tych ludzi patrzy, a jak oni udowadniają już kolejny sezon, są po prostu wystarczająco dobrzy na, dobry na, na ekstraklasę i chociaż też mają sytuację dalej niepewną, tak jak, jak my. Wydaje mi się, że kolejny raz bezproblemowo się utrzymają w lidze i mam nadzieję, że zapewnią to sobie w ostatnich czterech kolejkach i że do, dopiero te, wtedy przyjdzie na nich co do tego, <clears throat> co do tego czas, ale nie, nie, nie sposób na pewno nie podkreślić pracę trenera Szulczyka, który odciska piętno na, na tej drużynie i, i ona jest zorganizowana i ona gra w określony sposób. To nie jest przypadek, czyli to są, to jest realizacja pewnych założeń, pewnych wyćwiczonych schematów, które, które po prostu działają i to jest, to jest na pewno warte uznania.
Wydawało się, że po dwóch wygranych ta sytuacja będzie już, powiedzmy, że dobra. Tymczasem te zespoły inne z dołu tabeli też wygrywają, więc ciągle, no ale czterdzieści punktów może być za mało do utrzymania. Pan tak to kalkuluje, jakoś liczy?
No, w tej kalkulacji tych czterdzieści punktów to, to, to naprawdę e, nie widzę, żeby, żeby aż tyle było potrzebne, żeby się utrzymać, bo pomimo tego, że ten dół wygrywa, no to też nie może być tak, że wszyscy będą wygrywać, bo jest za dużo drużyn z tą małą ilością punktów, w tych, żeby wszyscy wygrywali w ostatnich kolejkach. Myślę, że to, co my sobie wywalczyliśmy w ostatnich dwóch meczach, to taką dobrą pozycję startową na, tych osta- na te ostatnie pięć kolejek, gdzie mamy mecze takie, w którym w każdym meczu jest wszystko możliwe i to znaczy też, że możliwe jest też nasze zwycięstwo i o to zwycięstwo musimy po prostu powalczyć w każdym kolejnym spotkaniu. Pierwsze, pierwsze jest to jutrzejsze z, z Wartą.
Dwa mecze na zero z tyłu, czy z tą obroną jest już wszystko w porządku, czy ciągle tam jeszcze trzeba coś poprawiać?
Tak, jakby cieszymy się z tego, wiadomo, był rzut karny. Też było blisko utraty tej bramki, chociażby z tego względu, że, że ten rzut karny został podyktowany. Z drugiej strony, gdyby nie rzut karny na Widzewie, to moglibyśmy i mielibyśmy szansę zagrać i, i trzy mecze ligowe bez, bez utraty bramki. Także stabilizacja na pewno nastąpiła, ale, ale czujność musi być taka sama, żeby po prostu tą grą obronną <clears throat> też sobie dać większą szansę na, na, na sukces meczu, bo to zawsze co, co, co powtarzałem i powtarzałem też na ostatniej, pamiętam, konferencji, że Czyste konto to, to minimum daje remis, a w tym sezonie nam najczęściej daje zwycięstwo, znaczy w tej rundzie nam daje zwycięstwo i, i, i to jest jakby najlepszy dowód, że warto, warto tą grę obronną całościowo jako zespół się postarać.
Brak Mariela Mosóra w dwóch meczach to już jest no, powód do tego, żeby się zastanawiać dlaczego.
No tak, ale można już z dużą dozą pewności stwierdzić, że Ariel zagra w jutrzejszym spotkaniu od pierwszej minuty, więc nie ma tematu.
Nie ma spekulacji. Zapytam więc jeszcze na koniec, czy ktoś inny oprócz Fabiana Piaseckiego wypada? Co z Kamilem Wilczkiem?
No tak, Kamil jest w treningu, jest nadzieja, że, że jutro będzie mógł wystąpić. Mamy ten jeszcze jeden, jeden trening przed nami. Też pod znakiem zapytania po ostatnim treningu niestety jest Jorge Felix. Zobaczymy. Mam nadzieję, że zostanie tak, jak gdzieś tam przewidywaliśmy, że jeszcze Fabian nie będzie mógł w tym meczu zagrać, a że pozostali zawodnicy będą, oczywiście nie licząc Muchy, będą do, do, do naszej dyspozycji.
Więc ja dziękuję bardzo.
Mam jeszcze jedno pytanie, może takie mniej przyjemne, bo nie macie prezesa od tam tygodnia. Taka się pojawiła plotka, że nie ma prezesa, bo nie ma kasy i wam nie płacą. Czy pan jakoś może się odnieść do tego?
Znaczy, nie chciałbym komentować takich doniesień, jakby w, zdaję sobie sprawę, że te kwestie ze zmianą prezesa to, to, to są takie nurtujące, natomiast też jest prawda taka, że mieliśmy spotkanie już z panem Jaworskim i tak uznajemy, że tutaj ta pozycja jest zabezpieczona na, na, na tą chwilę człowiekiem doświadczonym, który też wie, jak działać w klubie. Zajmujemy się swoją pracą, nie mamy większych powodów do, do, do narzekań. Myślę, że tego naprawdę, czego najbardziej potrzebujemy, to są kolejne zwycięstwa.
Jeżeli nie ma więcej pytań, to bardzo dziękuję i do zobaczenia na jutrzejszym meczu.
Dziękuję.